Webwizjoner.pl prezentuje wideokurs wordpress.com dla początkujących. Wideo czwarte. Zakładamy blog na wordpress.com. Cześć, mówi Roman Torkowski z romantorkowski.pl. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału YouTube, to zrób to teraz. Kliknij poniżej na ekranie taki żółty przycisk subskrybuj i zostań subskrybentem. Więcej na temat subskrypcji dowiesz się na stronie youtube.romantorkowski.pl. Cześć, mówi Roman Torkowski. Witam Cię w kolejnym nagraniu. Tym razem już naprawdę uruchomimy nasz nowy blog na wordpress.com. Sprawdzę może od razu nazwę domeny, czy jest dostępna. Dla mnie akurat w przypadku tego bloga nie ma ta nazwa aż takiego wielkiego znaczenia, więc sprawdzę ją tylko po to, by przypomnieć Tobie cały proces. Jak wspominałem w ostatnim wideo, warto jest sprawdzić, czy tutaj na tym blogu jest dostępna nazwa. Ja chciałbym zrobić tutaj porady biznesowe, taki blog, porady biznesowe, więc sprawdźmy, czy ta nazwa jest dostępna. O, niestety nazwa porady biznesowe jest już zajęta. Może zobaczę z ciekawości. Porady biznesowe wordpress.com. Blog o tłumaczeniach menadżerowie i ostatni wpis sprzed jakichś 4 lat. No niecałych 4 lat. Wielka szkoda. No to jest trochę taka wada tych darmowych stron, że tutaj wiele nazw może być już zajętych. To co jeszcze mogę wziąć zamiast porad biznesowych? Muszę chwilę pomyśleć, bo domena porady biznesowe chyba jest wolna. Jak widzisz, domena porady biznesowe jest wolna, więc to wszystko byłoby spójne z tym, co wcześniej Tobie mówiłem na temat określania nazw. I przypuszczam, że kanał na YouTube też jest wolny. W sumie mogłem od razu wpisać porady biznesowe, powiedzmy PL. No jest taki kanał jak Porady Biznesowe Ben.
Więc ten kanał poradybiznesowe.pl najprawdopodobniej też byłby wolny. Wielka szkoda, że <laughs> na WordPressie akurat jest to zajęte. Ten adres jest zajęty. No swoją drogą na WordPressie możesz nawet działać w oparciu o własną domenę. Możesz wybrać wtedy jakąś domenę typu org, net i tak dalej i możesz działać na własnej domenie w oparciu o platformę wordpress.com. Dobrze, jaką inną nazwę mógłbym wybrać? Powiedzmy, że niech to będzie może Rozwijaj biznes. Rozwijaj biznes. Sprawdźmy. Ta domena jest tutaj wolna. Sprawdźmy zatem tutaj na domenę TV. Rozwijaj biznes. Szukaj. No ta domena niestety jest w tym przypadku zajęta. Rozwijajbiznes.pl. No może to chwilę zająć, żeby wybrać sobie taką domenę, która będzie dla Ciebie spójna z tymi kolejnymi krokami, więc może po prostu sprawdzę wzrost biznesu. Wzrost biznesu jest wolne na domeny TV. Wzrost biznesu jest wolne na YouTube wzrostbiznesu.pl. O, szkoła biznesu też fajna nazwa, chociaż pewnie już zajęta. No dobra, niech będzie zatem, że to będzie domena wzrost biznesu. Zatem przewijam powyżej i wpisuję adres e-mail romantorkowski.pl. Nazwa użytkownika Roman Torkowski. O, już jest zajęte, więc pewnie mam jakiś blog. A niech będzie zatem wzrost biznesu. Hasło, hasło, ukryj. OK. Wybieram wersję darmową. Zarejestruj. Sprawdź teraz pocztę i aktywuj link. Dobra, to by było tyle, jeżeli chodzi o pierwszy krok i samą rejestrację. W kolejnym wideo klikniemy w link i zalogujemy się na naszym nowym blogu. Do zobaczenia w następnym nagraniu. Cześć!
Po więcej wiedzy, kursy, szkolenia, e-booki, audiobooki, zajrzyj na destylatorwiedzy.pl. Możesz się tego nauczyć. Destylatorwiedzy.pl to także program partnerski. Możesz promować kursy i dzięki temu zarabiać na nich. Zatem zajrzyj na destylatorwiedzy.pl bądź na pp.destylatorwiedzy.pl, by zapisać się do programu partnerskiego i zacząć zarabiać już teraz razem z nami. Do zobaczenia po drugiej stronie. Cześć!